Kończy się kadencja samorządowa dwa tysiące szósty dwa tysiące dziesiąty. To była bardzo trudna kadencja, zwłaszcza dla Łodzi. Ostatnie cztery lata, to były cztery lata, w których w Łodzi działo się wiele rzeczy dobrych, ale również bardzo dużo złych. Łodzianie pokazali żółtą kartkę prezydentowi najpierw, a później czerwoną w styczniu, odwołując go z funkcji prezydenta. My dzisiaj musimy z łodzianami rozmawiać o przyszłości, przede wszystkim pokazując rozwiązania problemów, które na co dzień nas dotyczą. Ja jestem mieszkańcem Łodzi i tak samo jak większość łodzian spotykam się z trudnościami wywołanymi remontami, z trudnościami wywoła-, wywołanymi różnymi niedociągnięciami, które występują przy pewnych działaniach, chociażby drogowych. Dlatego w mojej ocenie dzisiaj nadszedł czas na to, abyśmy wspólnie z łodzianami zastanowili się, jak to wszystko jeszcze bardziej usprawnić, aby Łódź była bardziej przyjazna, aby Łódź była bardziej kolorowa i aby Łódź była takim miejscem, do którego będą chcieli wszyscy przyjeżdżać, po to, aby nasze miasto zwiedzać, bo to jest ogromny potencjał. Ja przypomnę, że Łódź zawsze była budowana i rozwijana siłą przede wszystkim przedsiębiorczości łodzian. Tak? To się działo na początku, kiedy był wielki boom przedsiębiorczości w Łodzi, to się działo po zmianie systemu, kiedy to właśnie w Łodzi powstało najwięcej małych i średnich przedsiębiorstw i łodzianie rozwijali. I tą siłę chcę wykorzystać w najbliższych miesiącach na tą kampanię, abyśmy mogli wspólnie zawalczyć o sukces.